I Delta Warszawa. Doczekali się chłopcy. Zapraszam Was bardzo serdecznie na scenę wraz z trenerami. A w międzyczasie, drodzy Państwo, trwa przygotowanie boisk pod rozpoczęcie
Ciocia?
meczów finałowej dwunastki o godzinie, o godzinie trzynastej.
Jaki masz medal?
Myślę, że trzynastej cztery pięć rozpoczniemy spotkanie.
Super. Brawo.
No, to tego jeszcze nie było. Delta nam zadymia tutaj.
Gratulacje, super. Dumny jest ostatni mecz zrobiłeś kozak.
Drodzy Państwo, wiecie, co się wczoraj działo, jak ktoś dymił?
Super.
Za chwilę przyjedzie straż i was tutaj pogasi trochę.
A my dowiemy się może, ile kosztowała taka przyjemność zadymiania. I wielkie brawa dla piłkarzy Delty Warszawa i kibiców zadymiarzy, również wielkie brawa.
E, F C Barcelona Akademia. Grupa Złota. Tutaj Wisła Śląsk Wrocław, rozgrywa się, rozgrywa się Wisła Kraków, e, Sparta Praga.
No, żółty kolor, kolor zdecydowanie kluczowy. Dobra, chłopaki.
A tu na meczu mamy e, Rapid Wiedeń.
Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Idziemy na kolanko i wtedy was chłopaki obejmiemy.
Do widzenia.
Świetnie, dziękujemy. Delta Warszawa jeszcze raz, gorące brawa.
Rapid Wiedeń, F C Genk.
Widzę, że
Tu
kolejności zespołów, które teraz stoją najbliżej sceny, są Sokoliki Stary Sącz.
Deportivo La Coruña.
Drużyny, które odebrały medale, prosimy o pozostanie, żeby innym drużynom, które czekają w koleji, była troszkę milej w towarzystwie waszym.
Nie, to jest Liverpool gra z F C Genk. A tu Borussia Mönchengladbach. Grupa Złota.
Ja myślę, że byłby to, byłby to taki fajny ukłon do wszystkich, którzy odbierają medale, aby, aby drużyny pozostawały do końca przed sceną.
A najmłodsze pokolenie kibiców Sokolików Stary Sącz ostro daje swój.
Z F C, F C Genk. Młody! Ale wy macie ten obiad taki?